Zobaczmy, co się dzieje na YouTubie. Jaka msza w Robloxie?
Tajemnica wiary. Chrystus umarł.
Interesujące, może też spróbuję wystąpić w takiej mszy. Well, mam tylko jedna opcję do zrobienia. No to lecimy. Witajcie widzowie, a dzisiaj będę na mszy w Robloxie.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Dobrze widzowie, więc teraz będę już kończył streamka i do zobaczenia później. Może powinienem zostać księdzem.